Uprzejmie proszę mnie aresztować.
Proszę pana, no...
Proszę mnie zawieźć na komendę, żadnego dokumentu pan nie dostanie.
Dobrze, proszę pana.
W większości przypadków interwencje policjantów drogówki trwają od dziesięciu do dwudziestu minut. Ukaranie tego pirata drogowego zajęło natomiast ponad godzinę. A wina była ewidentna. Przy dozwolonej prędkości osiemdziesięciu kilometrów na godzinę kierowca jechał zdecydowanie za szybko. Jednak bardziej niż na swoim przewinieniu koncentruje się na pracy naszej ekipy i nie chce okazać dokumentów, chociaż został poinformowany, że materiał będzie tak zmontowany, że nikt go nie rozpozna. Nasza kamera rejestruje pracę policji wyłącznie po to, aby przestrzec innych kierowców przed niebezpieczną jazdą i innymi zagrożeniami na drogach.
Nie wyrażam zgody na filmowanie, jestem prezesem i wiem, jakie są moje prawa, nie?
Dobrze, ja na razie poproszę o dokumenty od pana.
Ale przecież będę dochodził naprawdę praw. Ci panowie wsiedli z samochodu, pan ich przywiózł i pan robi film ze mną.
To nie ja, proszę pana, ja jestem daleki od robienia filmów.
Skoro jesteśmy przy terminologii filmowej, to tu następuje pierwszy punkt zwrotny.
W tej chwili z moim agentem. Proszę wyłączyć kamery. Proszę wskazać kamery i skasować cały materiał na mój temat.
No, proszę pana,
Podpisać kontrakt ze mną, podpisać kontrakt ze mną na wystąpienie filmu.
Policjant nie chce podpisać kontraktu z kierowcą, tak więc agent nie będzie potrzebny. Z odsieczą mają natomiast przyjechać prawnicy.
Naprawdę ja mam trzydziestu prawników na etatach, naprawdę oni to załatwią.
nie wiem, czy panu gratulować, czy...
Główny bohater naszego filmu próbuje ściągnąć na miejsce jednego z trzydziestu adwokatów, jednak na razie nikt nie przyjeżdża.
Dobrze, proszę pana, ale tak czy tak ja będę nalegał o te dokumenty, że pan mi okazał.
Wie pan nie, jak nie ma skasowanych materiałów.
Ale to nie ma nic jedno z drugim wspólnego.
Ma, bo pan jest w tym momencie dla mnie paserem, który przewozi, który przewozi ekipę, która...
Cały czas pan mnie obraża, proszę pana.
Do tego są wpływy. Do tego, wie pan, to, to jest coś.
Nie znam się na telewizji, wie pan, ciężko mi cokolwiek powiedzieć.
No ale pan przyjmuje taką pozę człowieka nieinteligentnego, jest pan inteligentny. Dlaczego pan taką pozę przyjmuje?
Jak nie inteligentny? Pan mnie pan obraża.
I tu dochodzimy do drugiego punktu zwrotnego. Na miejsce będą musiały przyjechać posiłki.
Uprzejmie proszę mnie aresztować.
Proszę pana, no...
Proszę mnie zawieźć na komendę, żadnego dokumentu pan nie dostanie.
Dobrze, proszę pana. Ja poproszę swojego przełożonego, żeby przyjechał na miejsce kontroli, dobrze?
Przełożony policjantów przyjeżdża na miejsce i również kilkakrotnie prosi o pokazanie dokumentów.
Nagrywają naszą pracę i y, robią, robią.
Nie mówię. To nie, ale ja nie jestem statystą, wie pan. Mój zawód jest, ja mam bardzo wysokie stawki.
Wysoki może być też mandat. Kierowca mimo ograniczenia prędkości jechał za szybko o czterdzieści dwa kilometry na godzinę. Za to wykroczenie należy się czterysta złotych i osiem punktów karnych. Po kolejnych kilkunastu minutach rozmowy policjantom udaje się wreszcie uzyskać dokumenty od kierowcy.
Coś jeszcze ewentualnie do mnie, czy ja mogę oddalić się do innych obowiązków?
Przekonał mnie pan, żeby nie nie był pewny.
Do sądu rejonowego w Warszawie zostaje również skierowany wniosek o ukaranie kierowcy za nieokazanie policjantom dokumentów do kontroli.